Szanowni Państwo, nazywam się Wojciech Nazar. Zostałem nominowany przez Gdański Uniwersytet Medyczny. Cieszę się, że mogę spotkać się z Państwem i zaprezentować moje osiągnięcia jako młodego naukowca, aktywnego wolontariusza i przyszłego lekarza. Dziś ze zdumieniem patrzę w przeszłość. Przypominam sobie, gdy mając 17 lat, jeszcze w licealnym programie matury międzynarodowej przeprowadzałem swój pierwszy eksperyment. Zasiałem wtedy 300 ziaren fasoli i podlewałem je wodą o 5 różnych stopniach kwasowości przez 30 dni, aby sprawdzić, jak kwaśne deszcze wpływają na wzrost potrzebnych nam do życia i zdrowia roślin. Dziś chcę zostać lekarzem. Uważam, że medycyna to przede wszystkim sztuka. Sztuka, którą rozumiem jako połączenie trzech obszarów. Po pierwsze, medycznej pomocy drugiemu człowiekowi. Po drugie, empatycznej komunikacji, której centrum stanowi spotkanie lekarza z chorym. Po trzecie, prowadzenia badań naukowych, publikowania ich wyników i dzielenia się swoimi doświadczeniami tak, aby skuteczniej pomagać ludziom. Połączenie tych obszarów to trudne i wymagające wyzwanie, jednak stanowi ono dla mnie motywację do ciężkiej pracy i pozwala mi i daje mi to poczucie, że dobrze wybrałem drogę mojego rozwoju. Zacznę od mojej aktywności naukowej, której dowodem jest 8 artykułów naukowych opublikowanych w recenzowanych międzynarodowych czasopismach naukowych o łącznym współczynniku Impact Factor ponad 34. Moje prace były cytowane co najmniej 50 razy oraz 12-krotnie miałem przyjemność recenzować inne artykuły naukowe. Zwieńczeniem mojej kariery badawczej był moment nadania mi stopnia doktora nauk medycznych i nauk o zdrowiu z wyróżnieniem. Ten tytuł otrzymałem w wieku 23 lat jako najmłodsza osoba w Polsce. Moje badania objęły całą Polskę, a celem mojej rozprawy doktorskiej była analiza zachowań informacyjnych Polaków dotyczących zanieczyszczenia powietrza w Polsce. Za całokształt mojej pracy naukowej zostałem dwukrotnie nagrodzony stypendium ministra zdrowia, będąc tym samym w grupie 47 najlepszych studentów medycyny w Polsce oraz stypendium Santander Universidades. Jestem stypendystą Young Scientist Program GUMED oraz czterokrotnym stypendystą rektora. Tutaj ambasador Republiki Federalnej Niemiec wręcza mi zaproszenie na kurs języka niemieckiego organizowany przez niemiecką Centralę Wymiany Akademickiej. Ten sprawił mi dużo radości i doskonale przygotował mnie na dwa staże kliniczno-naukowe. W klinice kardiologii i angiologii w Magdeburgu oraz w klinice kardiologii w Lipsku. Po jednej stronie rozmowy z pacjentami w obcym języku, w obcym systemie ochrony zdrowia. Z drugiej strony miałem przyjemność doświadczyć cudu medycyny, jaki powstaje z połączenia zaawansowanej technologii z najnowszą wiedzą medyczną, a z całą pewnością były to zabiegi przezcewnikowej implantacji zastawki aortalnej, w których miałem przyjemność uczestniczyć.
Sztukę komunikacji ćwiczę również w Gdańsku, ale na zupełnie innej płaszczyźnie i można powiedzieć wysokości, ponieważ przede wszystkim pracuję z dziećmi. Od lat jestem aktywnym wolontariuszem. Byłem kierownikiem grantu Gdańskiego Funduszu Młodzieżowego pod tytułem Wiem co jem, podczas którego organizowałem cykliczne warsztaty dotyczące zdrowego odżywiania się dla najmłodszych mieszkańców Gdańska. Nasz największy studencki projekt Przez zabawę do zdrowia otrzymał dwukrotnie grant Europejskiego Korpusu Solidarności o łącznej wartości ponad 10 tysięcy euro. Serdecznie zapraszam Państwa na nasz profil na Instagramie do.zdrowia, gdzie regularnie publikujemy relacje z naszych spotkań, a te trwają już drugi rok. Szanowni Państwo, nasz ogrom pracy został doceniony na arenie międzynarodowej i zajął pierwsze miejsce w prestiżowym europejskim konkursie Salt Awards 2022 w kategorii Solidarność i Wolontariat. I powiem więcej, jestem niesamowicie szczęśliwy, że nasze działania zostały wyróżnione nagrodą specjalną Aktywni w Europejskiej Stolicy Wolontariatu Gdańsk Europejska Stolica Wolontariatu 2022. Jestem dumny z tego, że w każdym z naszych projektów biorą udział dzieci o różnym kapitale społecznym, ekonomicznym i kulturowym, w tym dzieci niepełnosprawne oraz dzieci uchodźców z Ukrainy. Jestem zdecydowanym zwolennikiem promocji nauki, zdrowia i wolontariatu. I to zadanie realizuję, współorganizując i uczestnicząc aktywnie w licznych konferencjach naukowych. Jestem aktywny w życiu studenckim, przede wszystkim jako członek zarządu Studenckiego Towarzystwa Naukowego oraz jako członek Studenckiego Koła Naukowego Alergologii. W przyszłości chcę kontynuować badania rozpoczęte w ramach doktoratu i doprowadzić do zmniejszenia zanieczyszczenia powietrza w Polsce. Ma ono ogromny wpływ na nasze zdrowie, w tym zdrowie naszego serca. A serce jest tematem, które z dziedzin klinicznych interesuje mnie najbardziej. Aktualnie poznaję jego budowę i funkcjonowanie, a w niedalekiej przyszłości chcę zostać kardiologiem. Szanowni Państwo, nikt z nas nie chciałby otrzymać błędnej diagnozy. Pacjenci, którzy tego doświadczyli, są bardzo rozgoryczeni i towarzyszą im silne, negatywne emocje. Co więcej, przekazywanie diagnozy pacjentowi to obszar, który również dla lekarza jest bardzo trudny. Przede wszystkim ze względu na ponoszoną odpowiedzialność. Dlatego samodzielnie nauczyłem się programowania i analizy dużych zbiorów danych. Aktualnie prowadzę międzynarodowy projekt oparty o kardiologiczną bazę danych, którą wspierają zaprogramowane przeze mnie algorytmy sztucznej inteligencji. System wdrażany jest w klinikach uniwersyteckich w Polsce i w Niemczech. Tysiące opisanych przez kardiologów badań obrazowych serca to ogromna wiedza, a dzięki wsparciu zaprogramowanych przeze mnie algorytmów sztucznej inteligencji możliwe jest wykorzystanie tych zasobów w ułamku sekundy. Możliwa jest redukcja liczby popełnianych błędów lekarskich, a dzięki temu podniesienie zarówno trafności diagnostyki, jak i skuteczności terapii chorób serca. Uważam, że to ważne wsparcie dla medycyny. Uważam, że to ważne wsparcie dla medycyny, która powstała po to, abyśmy wszyscy żyli lepiej i dłużej. I jestem dumny z tego, że jako młody naukowiec, aktywny wolontariusz i przyszły lekarz mogę przyczynić się do jej rozwoju. Szanowni Państwo, moim hobby jest spędzanie czasu na świeżym powietrzu, w różnych okolicznościach przyrody i w bardzo, bardzo szerokim zakresie temperatur. Serdecznie dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję i ponownie gratuluję. Tymczasem, drodzy Państwo, rozpoczynamy naszą sesję pytań do kandydata z Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego. Bardzo proszę. Pan profesor Wittbrodt.
Pan powiedział, że medycyna jest równoważna sztuce, że to jest sztuka medycyny. Czy uczelnia przygotowuje studentów tak, że to tak jest traktowane, czy to jest pana indywidualny wybór? I drugie, Grzegorz to jest pana starszy brat czy młodszy?
Zacznę od Grzegorza. Grzegorz to mój młodszy brat, 2 lata młodszy, również studiuje kierunek lekarski na Gdańskim Uniwersytecie Medycznym. A jeśli chodzi o połączenie i przenikanie się medycyny i sztuki, jak i sztuki w medycynie, to przede wszystkim jest to mój osobisty wybór i jest to dla mnie, właśnie medycyna jest dla mnie wszystkim, ponieważ tam łączą się naprawdę wszystkie możliwe aspekty. Sztuka, praca z ludźmi, praca naukowa, pomaganie innym. Jest to naprawdę kwintesencja tego, co bym chciał robić w życiu i jestem dumny z tego i szczęśliwy, że mogę podążać tą drogą.
Bardzo dziękuję. Bardzo proszę, kolejne pytanie.
Ja chciałem cię spytać trochę o motywację rozwoju w karierze naukowej, bo patrząc na twoje publikacje można zobaczyć, że na przykład duża część jest napisana, piszesz z twoją mamą i czy to właśnie ona była osobą, która cię zainspirowała do rozwoju właśnie w karierze naukowej i czy jej właśnie obecność w świecie nauki, w stowarzyszeniach takich jak Czerwona Róża jest tym, co cię motywuje właśnie do dalszego rozwoju?
Moja mama, przepraszam, nie była dla mnie motywacją w świecie nauki, ponieważ ja swoją pracę naukową rozpocząłem jeszcze w liceum i wtedy moja mama nie pisała ze mną żadnych artykułów naukowych. I cóż, i chciałem kontynuować tą pasję w świecie medycyny i szczerze mówiąc doskonale radzę sobie samodzielnie w tym zakresie. Nie wiem, co powinienem tutaj więcej dodać. I moja mama oczywiście jest w Stowarzyszeniu Czerwonej Róży. Została do niego zakwalifikowana rok temu ze względu na to, że no, taka została podjęta decyzja kapituły, aczkolwiek moja mama nie podejmuje żadnych istotnych decyzji dotyczących tegorocznych laureatów i kandydatów.
Bardzo proszę teraz szybkie pytanie od Sylwka z Stowarzyszenia Czerwonej Róży.
Gratuluję imponującego dorobku naukowego. Chciałbym zapytać spośród tego szerokiego spektrum zainteresowań, które pana najbardziej cieszy? Czy to jest kardiologia, czy to jest bardziej te badania, że tak powiem, środowiskowe, czy może poszukuje pan dalej takiego obszaru, w którym się pan odnalazł? I to pytanie jest połączone z kolejnym, mianowicie, czy pan zdryfuje w stronę nauki, czy pozostanie pan bardziej klinicystą na teraz, jak mógłby pan odpowiedzieć?
Dziękuję za to pytanie. Cóż, to prawda, moja droga nie była oczywista od pierwszego momentu i ja na początku nie wiedziałem, że kardiologia jest tym, co mnie najbardziej interesuje. I cóż, wtedy Większą wagę miało dla mnie środowisko, w którym żyjemy i w którym się znajdujemy. I ono dalej jest dla mnie ważne, ale co szczęśliwe, w medycynie można połączyć naprawdę wszystko i informacje i wiedzę, którą zdobyłem podczas mojej pracy doktorskiej, podczas badań prowadzonych przed pracą doktorską, wykorzystam teraz w kardiologii przede wszystkim, jak chodzi właśnie o sztuczną inteligencję i analizę danych. I tak, chciałbym zostać głównie klinicystą, który będzie prowadził badania naukowe dodatkowo do mojej pracy klinicznej.
I tu stawiamy kropkę. Bardzo dziękuję Tobie, dziękuję za prezentację.